Cześć, witam wszystkich. Dzisiaj jest kolejny z tych filmów, z tych fajnych filmów, na których nie ma krytyki innych serwisów ani warsztatów, którzy robią nie tak, jakby mi się to wydawało, jak ma być zrobione. Także zapraszam. Jest tutaj silnik od Rometa Komara i jest tu przedstawiony pełny zakres prac, które wykonaliśmy, a większość z tych prac nie jest opisana u nas na stronie w dziale usług. Są to takie wszelakiego rodzaju usługi poboczne, dodatkowe lub też indywidualne, które ciężko po prostu skategoryzować jakoś tam i upchnąć w cennik, bo po prostu każda z tych usług za każdym razem jest inaczej robiona, ta cena nie jest po prostu zawsze taka sama, no i trzeba to wyceniać indywidualnie. Dobra, lecimy z tematem. Jest to silnik Rometa Komara dostarczony przez klienta, to znaczy no jego podzespoły, do wykonania kilku fajnych, kompleksowych robót, takich, żeby jedno do drugiego pasowało. Jeszcze takiej operacji w Komarze nie robiłem. Bardzo fajnie to wszystko tu wyszło, także pozwoliłem sobie co nieco nagrać. Doszło też do tego, że powstały indywidualne uszczelki do Komara i nigdy nie spodziewałbym się, że będziemy w ogóle produkować uszczelki do Komara. Ale no po tej operacji zdecydowałem się, że zrobię projekty takie już naprawdę fajnie dopasowane. Wypuścimy taki zestaw uszczelek pod cylinder w podstawowych trzech grubościach. Myślę, że uszczelki na dniach wjadą do nas do sklepu, więc będzie można sobie zamówić. No i co tu było robione? Przede wszystkim klient sobie dostarczył swój markowy tłok, pod który chciał wykonać szlif cylindra. Tłok jest to Proxa, nie obrócę Wam numerem, ponieważ nie wiem, czy jest to oficjalnie dopasowany tłok do Komara, czy też klient się nastarał, żeby taki tłok dopasować, więc zostawimy tą wiedzę dla niego. Nie będziemy tego na tacy dawać po prostu od tak. Także jest tutaj markowy tłok Proxa, który był dostarczony przez klienta, tak jak wspomniałem. Pod ten tłok został wykonany szlif cylindra. Jest to tłok średnicy 40 mm, więc taka popularna 60, tak zwana, chociaż jest to takie pewnie bliżej 55 niż 60. I tutaj żadnej większej filozofii nie ma. Cylinder dodatkowo poza szlifem ma wykonane zatoczenie górnej płaszczyzny tak, żebyśmy mieli centrowaną głowicę oraz uszczelnienie o-ringowe. No tutaj odlew jest jaki jest, więc się pojawiają jakieś dziurki, ale to nie ma znaczenia. Do tego jest wykonana odpowiednia modyfikacja głowicy, czyli pierwsze zatoczenie to jest zatoczenie centrujące nam komorę spalania względem cylindra, drugie zatoczenie no to już jest squish.
Wszystkie te wysokości były zostawione dla nas, jak to powiedzieć, dobranie wszystkich tych wysokości, wartości, parametrów było zostawione po prostu dla nas. Czyli tutaj nie przyszła, wiecie, kartka z silnikiem, że proszę pana, proszę mi tu splanować 2,2 mm tą płaszczyznę, zrobić zatoczenie na, nie wiem, 1,4 mm i takie pod o-ring i jeszcze takie inaczej. Później mi zebrać z dolnej płaszczyzny 0,2 mm, a później zagłębić się w głowicę 2 mm i zrobić komorę spalania zaczynającą się od płaszczyzny 1,2 mm, prawda? Także takiej tu informacji nie mieliśmy, po prostu klient sobie wybrał tłok, dostarczył w tym celu kartery, wał, cylinder, głowicę, no i my tu wszystko powymyślaliśmy i wykonaliśmy. W karterach nie ma żadnej filozofii wykonanej, oprócz ich takiego troszeczkę przeosiowania, chociaż to nie do końca było osiowanie, bo ja tu nic nie robiłem z gniazdami łożysk, tylko tak jakby poprawiłem geometrię i tutaj poprawiliśmy prostopadłość tej płaszczyzny do osi wału. Na początku kartery zostały rozebrane, przypilnowaliśmy sobie tematu, żeby się bardzo fajnie schodziły tu na tych tulejkach. Później zamontowałem dla pewności jeszcze taki trzpień szlifowany FI 40, żeby tutaj ładnie wchodził do gniazd łożysk wału, żeby te kartery równo siadły na łożyskach wału. Zobaczyliśmy, jak to wszystko siada, w miarę to pasowało i co ciekawe, przemierzyliśmy geometrię tych karterów, kładąc je na tej płaszczyźnie, czyli na płaszczyźnie sprzęgła, pokrywy sprzęgła. Położyliśmy te kartery na tej płaszczyźnie, poskręcane oczywiście, i od tej strony wjeżdżaliśmy takim specjalnym przyrządem centrowniczym z taką długą łapką i sprawdzaliśmy, jak ma się oś jednego kartera do drugiej. I jestem w ciężkim szoku, ponieważ wyszło, że jest to dosłownie do setki. Naprawdę, w szoku jestem, kiedy nieraz z czystej ciekawości mierzyłem pasowania karterów na przykład nowych KTM-ów. Jak robiłem w zeszłym roku kilka silników od podstaw, chyba 85 pojemności, to przemierzaliśmy kartery i kartery krążyły od 6 do 8 setek w trzech silnikach i po prostu tak jest i tyle. I tyle się to mija, tak to siada na tulejkach centrujących, no i po temacie i tak to jest wypuszczone, a tu nagle w Komarze <laughs> jest dosłownie do setki. Także szacunek, ale tutaj ta płaszczyzna była lekko pod kątem, ale nie tyle co pod kątem, co gorsza, był tu uskok dwie dychy. 20 parę setek było uskoku tutaj jednej do drugiej połówki. No i to trzeba było po prostu wyprowadzić. No, przy tak dużym uskoku, jakbyście dokręcili cylinder, to cylinder po prostu by mocno skosiło, no i koniec po całej prostopadłości tego układu. Także po wymierzeniu wstępnym, jak te kartery zbazować, do czego je położyć i tak dalej, Dopiero zostało to poskręcane, obrobiona została ta płaszczyzna, jest już idealnie. Później skręcaliśmy te kartery wraz z dostarczoną uszczelką, wałem korbowym, łożyskami. Patrzyliśmy, jak wysoko wychodzi tłok, ponieważ tłok jest troszeczkę inny niż z komara, więc patrzyliśmy, jak wysoko wychodzi tłok, z jakim squishem by mógł pracować. Tak naprawdę taki był zamiar, <laughs> chociaż początkowo, wiecie, temu tłokowi brakowało tutaj do głowicy dosyć sporo, więc trzeba było to po prostu wymierzyć, co tu robimy, czy obniżamy kartery, czy obniżamy cylinder, czy zagłębiamy głowicę. Tłok też ma znacznie mniejszą wypukłość denka, więc stosując ten tłok do komara, dodatkowo bardzo odprężamy sobie silnik. Nie dość, że ten silnik fabrycznie, to nie wiem, czy go można nazwać sprężonym, bo tu wymierzyliśmy, że tu stopień sprężania w komarze pod zwykły tłok i na jakiejś takiej wysokości, jak w tych karterach nam tu wsiadał, to wychodziło w okolicach 7 z hakiem do jednego, więc po zastosowaniu tłoka z znacznie mniejszą wypukłością denka, no totalnie by się ten zestaw rozprężył i to już by w ogóle nie jechało, więc trzeba było się zastanowić, w jaki sposób my to możemy doprężyć, no bo ta głowica, popatrzcie, ona jest bardzo cieniutka, od tej płaszczyzny do tego, jak widzicie tam między żeberkami jest dosłownie kilka milimetrów, więc od tak nie można tej głowicy tu ciachnąć 3 milimetry i sobie zbudować komorę, bo po prostu zostanie nam taki płaskowniczek aluminium, który no <laughs> będzie zbyt wiotki, żeby mógł pracować, więc trzeba było się naprawdę zastanowić, co, gdzie, w co ma wchodzić i gdzie po prostu, jak to najlepiej zastosować. Początkowo myślałem, że się nie uda i były pomysły wstawiania tutaj dodatkowej komory spalania wymiennej, chociaż to już są koszty dosyć konkretne, no więc po prostu się zastanawialiśmy, ale się udało. W karterach okazało się, że cylinder fabrycznie jest bardzo pasownie spasowany, czyli z założoną jakąś tu uszczelką, którą dostałem. Ona ma coś koło pół milimetra grubości. Cylinder wchodzi dosłownie na styk, z lekkim oporem. Ja z doświadczenia, z wielu lat budowania silników do Simsonów, po prostu no wyczaiłem, że tutaj musi być milimetr luzu i jest po temacie. Wiem, że kartery Simsona też były fabrycznie bardzo ciasno frezowane. One na przykład jak tuleja miała 50 mm, to kartery frezowali na 50,1 i to zawsze były z tym problemy. Mimo że cylinder wchodził lekko, no bo dycha luzu, no to wchodzi lekko, to zawsze gdzieś to się potrafiło tam zagniatać, zacieśniać i zawsze były problemy z zacieraniem się tłoka na dole. Jak nie zacieraniem, to dzwonieniem, albo nadpęknięciem tulei przy oknie dolotowym, jak już były cylindry mocno modyfikowane, no były problemy. A odkąd kiedyś po prostu przefrezowałem kartery sobie pod większy cylinder na przyszłość, czyli miałem cylinder bodajże z tuleją 50 mm, a kartery miały 55. Tak, wszystkie problemy minęły i później zacząłem się zastanawiać, że jednak tam musi być luźniej.
I doszedłem do wniosku, że milimetr to jest taki absolutny minimum, taki konieczny tam luz, ponieważ ten cylinder jest konstrukcji takiej, że wy go składacie razem z głowicą i przez całość tego zestawu dopiero idzie jedna delikatna śrubeczka 6 mm, taka długa i dokręcająca wam cały ten zestaw. Więc to wszystko się gnie, tańczy, wiecie, poddaje się. Tutaj jest jeszcze gaźnik, który obciąża, drży. Tutaj jest, no nawet gaźnik to w porównaniu z tłumikiem nie jest aż tak dużym problemem. Tutaj jest jeszcze cały wydech, często dyfuzor, zamontowany na gwint, na sztywno, nie na żadnych, wiecie, o-ringach, sprężynach i tak dalej, jak w motocrossie, tylko przeważnie na sztywno. I to wszystko powoduje, że to poniekąd jakoś pracuje, przynajmniej ja taką tezę sobie wysnułem. I odkąd frezowaliśmy później kartery na wymiar milimetr większy niż średnica tej wystającej tutaj części tulei z cylindra, jest po temacie i tutaj jest to tak zrobione. Co ważne, musicie te kartery frezować razem z uszczelką. Tak jak widzicie, ona jest tu założona, no bo uszczelka, która rozszerza karter o pół milimetra, 0,8 mm, znacząco wpływa tutaj na owalizację tego otworu, więc trzeba tutaj mnóstwo spraw przypilnować. Więc kartery to jest jedno, czyli prostopadłość tej płaszczyzny, brak uskoków, zgranie tego na tulejkach. Mieliśmy w planie takie też działania, że jeżeli te tulejki tutaj w komarze będą totalnie się rozjeżdżać, no to będziemy po prostu robić dodatkowe bolce centrujące czy tulejki centrujące. Mieliśmy plan ustawienia tego na frezarkę CNC, po prostu porobienia takich różnych punktów centrowniczych, żeby te kartery zawsze schodziły się w setkach milimetra, a nie po prostu jak tam podyktuje jakaś śruba. Ale naprawdę jestem w szoku, jak to pięknie tu fabrycznie jest rozwiązanie. Nie wiem, czy tak trafiłem, czy to tak jest, no ale tutaj tak jest. Co dalej? Cylinder, wiadomo, zatoczenie, uszczelnienie o-ringowe, głowica odbudowana pod ten tłok. Finalnie całość jest u nas złożona, zaprojektowana pod dedykowany squish. W tym wypadku jest to 1,2 mm na uszczelce 1 mm. Tak to mi mniej więcej tu powychodziło. Więc klientowi wyprodukowałem dwie uszczelki o grubości 1 mm i to jest dedykowana wysokość, na którą po prostu to składacie i jest to w połowie zakresu, którego ja przewidziałem do tego zestawu. Tutaj jest instrukcja squisha odnośnie tej odbudowanej głowicy. Zawsze taką dostajecie od nas, jeżeli głowica jest w jakikolwiek sposób zmodyfikowana względem serii, a tutaj jest totalnie wymyślona od zera i zmodyfikowana, wyprodukowana jak zwał.
I dlatego jest to mniej więcej na takiej grubości uszczelki, ponieważ celowaliśmy w 0,8, ale tutaj gdzieś w międzyczasie doszło jeszcze frezowanie tej przylgni, co mi tutaj zebrało materiału. W międzyczasie podczas ustawiania cylindra na wytaczarce wyszło, że tutaj też jest pofałdowana ta płaszczyzna, więc znowu mi tam jakaś dyszka uciekła i tak finalnie, jak już większość było wykonane, po ostatnich przymiarkach, no wyszło, że około 1 mm uszczelka tutaj pasuje tak najlepiej. Można ten zestaw troszkę doprężyć, można troszkę odprężyć, po te 2-3 dyszki w lewo, w prawo można się poruszać, jak najbardziej sobie tu dostrajając charakterystykę. Więc to by było tyle z aspektów technicznych i jeszcze dochodzimy do aspektów wizualnych. No, ostatnia rzecz jeszcze techniczna. Z aspektów technicznych wszystkie płaszczyzny są przetarte na stole traserskim. Tutaj jest niewiele to pewnie widoczne, ale powinno coś być. Takie ryski. Ta jest frezowana, więc akurat nie. Ale wszystkie boczne płaszczyzny kartera po obróbce strumieniowo-ściernej typu piasek szkiełko są poprzecierane, te środkowe też, na stole traserskim. Wszystkie, wszystkie. Mamy zrobione wszystkie pokrywy. Jedna, druga, każda. Tak sobie klient zażyczył i bardzo mądrze. Sam bym też sobie coś takiego zrobił. I dochodząc do aspektów czy walorów wizualnych, których generalnie ja na co dzień nie omawiam, nie wykonujemy, nie wyceniamy za bardzo takich rzeczy, to jednak mamy park maszyn do tego, ponieważ używamy dla własnego zapotrzebowania. Czyli mamy i kabinę z piachem, czy tam korundem, i mamy kabinę ze szkiełkiem, typowym szkiełkiem, czyli po prostu kulki szklane. No i generalnie, wiecie, ja tego jakoś nie oferuję specjalnie, nie wiem, nie ogłaszam się z tym ze względu na fakt, że od czasu, kiedy istnieje ta obróbka, że tak powiem, to szkiełkowanie wodne, aquablasting, hydroblasting, jak zwał, tak zwał, to odkąd powiedzmy, że to jest aquablasting, to odkąd aquablasting istnieje na rynku i jest to już dostępne w niejednym miejscu, u wielu, wielu usługodawców, że tak powiem, za w miarę jakieś tam przystępne pieniądze, nie musicie, nie wiem, 5000 zł zainwestować w silnik Komara, żeby go wysłać do wodnego szkiełkowania, tylko powiedzmy zainwestujecie 1000 zł i jest tu cały taki pakiet, jest, że tak powiem, wyszkiełkowany, czy tam nawet mniej. Nie wiem, ja nie siedzę tak jakoś super w cenach, kilku klientów mi tylko zdradziło, ile płacili. Więc my jakoś tam nie wychodzimy na rynek ze zwykłym szkiełkowaniem, bo że tak powiem wypadło to trochę z obiegu i trochę z mody, ale u nas że tak powiem, na potrzeby wewnątrz firmy jest to bardzo często używane, bo najważniejsza różnica pomiędzy drobnym piachem a szkiełkiem, jakkolwiek by to wyglądało, jest fakt, że szkiełko zamyka pory aluminium i aluminium się nie brudzi. Materiał nam się nie brudzi. Jeżeli to by było z piachu, no troszkę bardziej matowe i by się nie świeciło, ale drobnym piachem czy korundem, bawiąc się dyszami i ciśnieniem też można osiągnąć bardzo fajną strukturkę, zresztą nasze cylindry są tak robione po tulejowaniu. To jednak się to brudzi. Czyli jeżeli budujemy sobie jakiś zestaw właśnie taki, najczęściej jakiś old-timer, który ma po prostu cieszyć oko, no to warto jednak mieć coś szkiełkowanego, żeby się to nie brudziło. I to jest fakt taki, że jak dotkniecie tłustą ręką czymś czarnym albo coś tu, wiecie, z łańcucha, z gaźnika po prostu się zasyfi, to psikniecie cleanerem, czy tam umyjecie silnik na myjni i no jest po temacie, jest to czyściutkie. I tutaj jest to u nas wykonane wszystko, ma to mniej więcej taką strukturkę, jest to lekko nabłyszczone. Sądzę, że jakbyśmy się pobawili jeszcze troszeczkę tam dyszami, ciśnieniami przy szkiełkowaniu, no to udałoby się wykonać jeszcze lepszą powierzchnię, jeszcze bardziej błyszczącą, ale jest naprawdę fajnie. I co ciekawe, mam tutaj głowicę z aquablastingu. I fajnie, bo sobie możemy porównać. Jest to taka różnica. Faktycznie bardziej się to błyszczy. No i w sumie tyle. No fakt, to też są dwa różne materiały, bo tu jest romet, tu jest WSK, więc wystarczy, że z innym stop aluminium, to inaczej to będzie. Jedno się będzie zawsze bardziej świecić, drugie mniej. Ale no, powiem wam, że z czystej ciekawości tak dzisiaj porównywaliśmy, bo akurat mamy taką od klienta głowicę do odbudowy. I nie jest źle, naprawdę jest całkiem fajnie. Myślę, że tutaj cenowo powiedzieliśmy w połowie wartości aquablastingu, no nie wiem, ile by to kosztowało. My powiedzieliśmy chyba z płaszczyznami w okolicach 500-600 stów, także same płaszczyzny tutaj to jest gdzieś 1/3 tej ceny, po przecieranie, wyprowadzenie. Także no, wydaje mi się, że nawet może dopiszemy takie usługi u nas na stronie. Pomyślę nad działem usług pozostałych czy usług dodatkowych, żeby wam podać jakieś widełki cenowe takich tutaj usług. Ale generalnie, jeżeli macie taki silnik do wymyślenia, zbudowania, macie na to czas, to jak najbardziej można takie rzeczy u mnie też działać, tylko trzeba sobie to wysłać na indywidualną wycenę, no bo tutaj wycena na zasadzie dzień dobry, ja bym chciał to, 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 to na mailu opisana, no Kuba wam to siedząc przed komputerem nie jest w stanie mniej więcej tego, wiecie, jakoś zobrazować, chyba że faktycznie usługa się powtarza, no to możemy dać widełki cenowe, za ile wykonywaliśmy to poprzednim razem.
No, także co? Tak to mniej więcej wygląda. Komar wraca do właściciela. Mam nadzieję, że będzie to super gadało. Fajnie to się wszystko prezentuje, jest centryczne, ma geometrię, wszystkie płaszczyzny prościusieńkie. Mam nadzieję, że to będzie fajny, szczelny silnik, cichutko pracujący, bez wszystkich problemów, które istnieją na fabrycznych tłokach. Mi tutaj do pełni szczęścia brakuje tylko nowego wału korbowego. Ten jest podobno oryginalny. Nie bije, sprawdzałem bardzo, bardzo pod kątem centrycznym ok, ale tak no, troszeczkę oznak korozji ma, także do pełni szczęścia brakuje mi tu nowego wału wraz też z łożyskiem igiełkowym, ale to zostawiam już do decyzji klienta. Klient tutaj jest znawcą tematu, fanatykiem tego, także wybierze sobie na pewno coś najlepszego i najrozsądniejszego dla siebie. Tak to wygląda. Niebawem wjadą na sklep uszczelki do Komara, będą i zestawy w trzech grubościach albo czterech, zobaczę. I oczywiście uszczelki na sztuki. Są to dosyć małe uszczelki, więc mam nadzieję, że będą dosyć tanie. No i co? Miłego komentowania, trzymajcie się.